Cześć, z tej strony Krzysiek ze Stylówy kropka pro i witam Cię w kolejnym odcinku naszego nowego cyklu pod roboczym tytułem Dalej roboczym, co masz na sobie. Dziś spotykamy się w parku Tężnie Konstancin w pięknych okolicznościach przyrody, aby opowiedzieć Wam bliżej o odzieży męskiej szwajcarskiej marki ASSOS, którą to dodaliśmy do oferty jakiś już miesiąc temu. Ten miesiąc wystarczył, aby objeździć trochę te ciuchy w jazdach krótszych i dłuższych i poznać bliżej te cechy, z których tak naprawdę ta odzież słynie na całym świecie, czyli przede wszystkim krój, wykonanie, spasowanie i o tym będziemy w dzisiejszym odcinku mówić. Bohaterem odcinka będzie letnia koszulka Equipe w tym pięknym żółto-żółtym kanarkowym kolorze. Będą Equipe R S dziewięć spodnie na szelkach i będą skarpetki Volt w popisowym dla Assosa designie biało-czarną szachownicę, można tak powiedzieć. Co do samej koszulki, to tak naprawdę ASSOS, Equipe ASSOS słynie z tego, że są to bardzo skrojone, bardzo dobrze skrojone koszulki pod kątem pozycji typowo kolarskiej, czyli takiej jak zginamy się w biodrach, wyciągamy ręce do przodu i zadzieramy głowę. Jest to dosyć nietypowa sylwetka i nietypowe ustawienie ciała, dlatego nie każda marka jakoś bardzo sobie dobrze z tym radzi, aby ta koszulka właśnie w tym położeniu układała się najlepiej, nie marszczyła, nie przeszkadzała w żadnym miejscu. Taki jest właśnie ASSOS i opowiemy, jak to zostało osiągnięte. Zostało to osiągnięte między innymi dzięki kroju rękawków, które są skrojone w ten sposób, że jak stoję tutaj przed Wami, jest mi troszkę ciasno pod pachą i ciasno na ramieniu. No jest to po trochu spowodowane tym, że mam trochę niekolarską sylwetkę i sporo masy ciała po, powyżej pasa, natomiast mimo wszystko ta koszulka się bardzo dobrze układa, jak się pochylę. Zastosowanie tutaj tego pionowego przeszycia, charakterystycznego też na przykład dla Castelli i Sigra, którzy stosują ten sam patent, jest właśnie to, zaletą tego przeszycia jest to, że można tak wszyć rękawek, aby on idealnie układał się w pozycji pochylonej z wyciągniętą do przodu ręką opartą na kierownicy. Tutaj dobrze jest też zaakcentowane to, że przy tym właśnie ustawieniu, przy tym jak mam wyciągniętą rękę, tutaj nie robi się nadmiar materiału, który w niektórych koszulkach jest bardzo duży i wyraźnie zauważalny i na przykład potrafi na wietrze przy dużych prędkościach trzepotać, no i to trzepotanie sobie tam słyszymy w uchu, co no przy dłuższej jeździe może być trochę irytujące. Jak już jesteśmy przy rękawku, to on jest fajnie tutaj zakończony, bo nie jest to podgumowane żadnym tam silikonem ani, ani gumką, tylko po prostu jest to zakładka. Rękawek się dzięki temu bardzo dobrze trzyma, natomiast nie ma, nie dochodzi do zapoceń żadnych i do przegrzania skóry właśnie, co może, do czego może dochodzić właśnie w przypadku zastosowania silikonowych rękawków. Szyszki nam tu na głowę lecą. Na szczęście zostałem w kasku, także nie powinno mi się nic stać podczas tego testu. E, koszulka jest też bardzo dobrze skrojona, jeżeli chodzi o kołnierzyk. E, bardzo dobrze tutaj jest taka, to jest taki kołnierzyk typu V, natomiast nie aż tak bardzo zaznaczony jak w niektórych innych pro-, produktach. Natomiast warto też wspomnieć, że on jest specjalnie wykrojony z dwóch kawałków. Ten kawałek tutaj na górze Jest taki bardzo przyjemny dla szyi e, i przy tej właśnie kolarskiej pozycji wyciągniętych rękach i zadartej głowie nie ma żadnego napięcia tutaj na odcinku tym tylnym szyjnym. Ten materiał się bardzo dobrze układa. Jak jesteśmy na górze jeszcze, to warto wspomnieć o tym, że jest suwak, który możecie rozpiąć całkowicie i całkowicie zasunąć i rozpiąć i tak sobie robić. Oj, przesadziłem trochę podczas jazdy. Eee, no, o właśnie, można nawet go jedną ręką dosunąć do końca i rozsuwać sobie właśnie bez konieczności przytrzymywania drugiej strony koszulki. Spróbujcie tak zrobić z tańszymi koszulkami. Zakładam się, że przynajmniej w połowie przypadków może być problem z takim obsługiwaniem suwaka jedną ręką. Eee, także bardzo mamy dobrze skrojoną górę. Jeżeli chodzi o dół, to też e, ściągacz tutaj jest zakończony tak jak na rękawku. Jest to jedna zakładka bez tego silikonowego, gumowanego podszycia. No i zabezpieczony jest jeszcze suwak, żeby nam tutaj się nie, e, nie wycierały spodenki w momencie, w miejscu zetknięcia z tym suwakiem. Natomiast tutaj już w tej tylnej części kieszeni, pod kieszeniami pojawia się już gumka, gumowe elementy, aby ta cała strefa kieszeni nie przesuwała się, a także żeby koszulka nie przesuwała się za bardzo do góry. Co ciekawe, w Assosie kieszenie są wykonane z innego materiału niż, niż, niż cała koszulka, takiego bardziej sprężystego, wytrzymalszego też i mniej, mniej podatnego na jakieś wyciąganie. Ja mam teraz tutaj dosyć ciężki telefon, który w niektórych bardziej elastycznych koszulkach mógłby już opadać poniżej linii kieszeni, natomiast to się tutaj trzyma bardzo fajnie i nawet na jakichś wybojach i wertepach nie będzie się bardzo przemieszczało. Fajnym jeszcze, fajnym jeszcze miejscem w tych kieszeniach, w każdej z tych kieszeni jest taka wewnętrzna zakładka, gdzie można sobie ten telefon tak jakby podłożyć e, i ustabilizować. Nie ma w kieszonkach, nie ma tutaj kieszonek na suwak, natomiast ta zakładka powoduje, że w ogóle ten telefon nie ma szans na wypadnięcie. Bardzo fajnie jest to skonstruowane. E, koszulka świetnie leży i jest bardzo, e, bardzo, bardzo dobrze skrojona. Jak już mamy tutaj koszulkę z głowy, to sobie przejdziemy do spodenek, które są e, przede wszystkim na przykład Assos słyną z tego, że mają poprowadzone szelki na zewnątrz e, z pominięciem sutków, żeby podczas dłuższej jazdy na długich dystansach bardzo dobrze się to, to e, zachowywało i nie, i nie dochodziło do podrażnień. Jest to celowy zabieg, przyszycie szelek właśnie trochę bardziej na zewnątrz. Jak już jesteśmy przy szwach, to na przykład wkładka jest przyszyta też nie na całym swoim obwodzie, tylko jest przyszyta w tej przedniej części. Tutaj jest złapana, na samych pachwinach nie jest złapana i jest złapana w tylnej części. E, powoduje to to, że podczas jazdy tak jakby wkładka nie przesuwa się Wraz tak jakby z pociąganiem materiału przez uda, góra, dół, wkładka pozostaje w jednym miejscu na siodełku, co redukuje ewentualne podrażnienia. Długodystansową cechą tych spodni jest też właśnie zaakcentowane bardzo to miejsce na męskie klejnoty. To jest tak zwany ten bird nest. E, wkładka tutaj się wy-, wysoko kończy, jest dziurkowana, bardzo dobrze wentylowana, nie ma też ucisku na, na męskie sprawy, co powoduje to, że po prostu możemy w tych spodniach spędzić parę godzin bez ewentualnego ucisku, otarć i dyskomfortu. Komfortowi sprzyja też niezbyt duża kompresja. Te spodnie leżą fajnie, są bardzo dopasowane, opięte, ale nie jest to taka kompresja na przykład jak w Jordanie F R C. Jest to konstrukcja niemalże jednopanelowa, zszyta tylko tutaj, także też im mniej szwów, tym większy komfort i są to spodnie zdecydowanie na długie dystanse i do przebywania w nich przez kilka godzin. Ściągacz tutaj nie jest podgumowany, co ciekawe, jakoś tak bardzo wyraźnie, to właściwie nie czuć tutaj silikonu. Jest to taka ciekawa konstrukcja, ale wszystko się bardzo dobrze trzyma, bardzo dobrze przylega. Jest to wersja Prof Black, całkowicie czarna, z czarnym logotypem. Tu jeszcze czarne ma na, w tej tylnej części szelki i tu jest jeszcze jedna opcja tych spodni R S dziewięć, że są szelki złapane w dwóch miejscach. Służy to dociąganiu lepszemu pampersa do pupy, żeby on się w ogóle nie przesuwał i przez cały czas był dopasowany. Ja mam sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, siedemdziesiąt sześć pewnie kilo wagi, mam na sobie rozmiar M i wszystko leży doskonale. Nogawka nie jest może jakaś super długa, taka do samej rzepki, natomiast, e, spokojnie trzy czwarte uda ogarnie. E, niezbyt długi jest też rękawek w tej koszulce, to też jest taka cecha powiedzmy odzieży Assosa. Ci, ci, którzy lubią mieć rękawki do samego łokcia, no tutaj będą musieli poszukać może jakiegoś innego modelu. Bardzo to się ładnie komponuje, te spodnie są wygodne, mają wygodną wkładkę, są bardzo fajnie głęboko czarne, pasują do każdej koszulki. E, i naprawdę jak się w nich posiedzi nawet te cztery, pięć, sześć godzin, e, nic nie przeszkadza, nic nie uciska, bardzo ładnie skrojona i dopasowana konstrukcja. Na koniec są skarpetki, e, Volt, tak? Volt się nazywają. E, cechą skarpetek Assosa jest na przykład to, że one są niższe. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj na filmie, ale opalenizna moja przeważnie gdzieś kończy się tutaj. Ona mi tak przeważnie gdzieś tutaj zachodzi. Nat-, natomiast tu jest około dwunastu centymetrów, e, wysokości, jeżeli chodzi o tą skarpetkę. Jest to po-, po-, popisowy model Assosa, e, w tym właśnie czarno-białym wzorze nawiązującym do logotypu. Jak to na przykład w tych polskich skarpetkach tutaj w przedniej części jest wentylowany panel. E, skarpetki bardzo dobrze zachowują się dzięki temu w wysokich temperaturach. I jeszcze możemy pokazać sobie, jak one się właśnie tutaj zachowują już na gołej stopie. Ten wentylowany panel sięga niemalże do palców. Bardzo fajnie przez to wieje, bardzo się dobrze zachowują, są szybko schnące.
E, I też właśnie dzięki temu bardzo dobre na długie dystanse. Także strój jest świetnie skrojony. Ja potwierdzam wszystkie te featuresy, jak to się po angielsku mówi, że jest bardzo dobrze dopasowany do pochylonej sylwetki. No i tyle. No, w kolejnych odcinkach będziemy recenzować inne koszulki. Będziemy też mieli serię damską, która pojawi się pewnie zaraz po tym filmie. No i kolejne, kolejne akcesoria i elementy odzieży Assosa będziemy recenzować w kolejnych wydaniach naszego cyklu. Tymczasem pora już kończyć, wracać do pracy, do jazdy. Tyle w tym odcinku, do zobaczenia, cześć.